Serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za 5 dyszek. Dziś mamy milion w cashu, owocową eksplozję, dużo kasy, pisankę, plaster miodu, rajską kasę, krzyżówkę za piątkę i Super 7. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek. Trzymajcie kciuki. Super 7, numer 28, 6, 9, 8, 7, 3, 2 i 4. A pod siódemką wpada dwójeczka zwrotu na dzień dobry. Kontrolne Q. No to od razu może krzyżówka. Z numerem 45 ZEGO JPBD HRFW YLIT CU. No i tutaj krzyżówka pusta. Kontrolne różne.
Rajska kasa. Numer 7. Rower, arbuz, wiśnie, balsam, chmury, słońce, cytryna, biedronka, ananas, plecak i tutaj niestety pusto. Owocowa eksplozja. Numer 31. Kiwi, jabłko, winogrono, truskawka, karambola, awokado i brzoskwinia. Cytryna, figa, melon, arbuz, banan, pomarańcza i kokos. No i tutaj pusto, kontrolne, różne. Plaster miodu, numer 5. Bank, skrzynia, moneta, złoto, plaster, gwiazda, złoto, portfel, podkowa, złoto, safe, ul, moneta, tęcza, bank, kwiaty, safe, ul, plaster, safe, portfel, kwiaty, kwiaty i ściema bank. I tutaj mamy wiśnie, także plaster przegrany. Pisanka w bonusie korona, Słońce, marchew, kwiat tofi, kwiat liść, liść mazurek, perła, parasol, wiadro, wiadro i tulipan, koszyczek, koszyczek i koszyczek. Ostatnia linia wygrana, a pod wygraną wpada 5 zł. I kontrolne 3 razy A. Dużo kasy. Numer 42. 23, 20, 33 i 8. 35, 24, 19, 29 i 9. 12, 34, 13, 17 i 14. I tutaj kontrolne różne. I zostaje milion w cashu z numerem drugim. 14, 38, 46, 45, 49 i 48. 26, 21, 52, 12, 28, 53, 22, 31, 42, 41, 17, 16, 59, 23, 33, 36, 58, 34, 13, 51, 37, 39, 54, 18 i na koniec 35. Także tutaj pusto, kontrolne różne. Podsumowując dzisiejszy zdraping za 5 dyszek, wpadły dwie wygrane, dwa zwroty, w pisance wpadła piąteczka i w Super 7 wpadła dwójeczka. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie kciuki za weekendowe odcinki. Na razie wszystkiego dobrego, cześć!